Witajcie! Zapraszam Was na kolejną lekcję. Dziś kilka informacji na temat legend polskich. Najpierw może wyjaśnię Wam pojęcie legendy. Co to takiego jest? Przyjrzyjcie się i możecie czytać razem ze mną definicję znajdującą się na ekranie. Legenda jest to fantastyczna, czyli wymyślona opowieść ludowa. Ludzie dawno temu przekazywali ją sobie z pokolenia na pokolenie. Dotyczyła ona prawdziwego miejsca lub osoby. Legendy często opowiadają o tym, jak powstało jakieś państwo albo miasto, lub po prostu są związane z ich historią. Ostatnim razem poznaliśmy legendę o Lechu, Czechu i Rusie, o powstaniu Gniezna i Polski, a dziś legenda o powstaniu Krakowa autorstwa pana Kornela Makuszyńskiego. Posłuchajcie. Gdzie wspaniały krąg zatacza Wisła, święta polska rzeka, wznosi się Wawelska góra, widna zewsząd i z daleka. Król Krak przybył w owe strony, ujrzał piękną okolicę i ogłosił: na Wawelu będę odtąd miał stolicę. Dwór drewniany król buduje ponad rzeką na Wawelu, aby z córką i z synami mieszkać w pięknym tym kasztelu. Potem zwołał z pól i z lasów dzielnych kmieciów, cnych Polaków, którzy miasto założyli, co od Kraka zwie się Kraków. Miasto to malutkie było, ale rosło wciąż wspaniale. Szewc w nim mieszkał znamienity, jeden bednarz, dwaj kowale. A na całym chyba świecie nikt szczęśliwiej nie żył wtedy, bo w Krakowie ani głodu, ani nikt nie zaznał biedy. Zauważcie, kochani, że w tym tekście znajduje się kilka z wyrazów, które są zaznaczone gwiazdkami. I te gwiazdeczki, na przykład przy wyrazie kasztelu. Mamy wyjaśnienie poniżej, zobaczcie, jedna gwiazdeczka i słowo kasztel. Co to takiego oznacza? Czytamy definicję. Kasztel to inaczej zamek warowny albo mała twierdza. Kolejne pojęcie z gwiazdeczką była mowa o cnych Polakach. Cny to znaczy jaki? Godny szacunku. I ostatnie słowo z gwiazdeczkami, bednarz. Kto to taki jest bednarz? Jest to rzemieślnik, który wytwarzał naczynia drewniane, na przykład beczki, kadzie, wiadra i inne. Tym się zajmowali ludzie w legendarnym dawnym Krakowie. Wasze zadanie na dziś dotyczące właśnie tej legendy. Proszę, abyście w zeszytach z języka polskiego napisali najpierw nauka w domu, dzisiejsza data 13 maja i odpowiedzcie pełnymi zdaniami na pytanie trzecie i czwarte. Pytanie trzecie, z czego budowano dawniej domy? Odpowiedź na to pytanie znajduje się w tekście, więc jeśli nie pamiętacie, przeczytajcie ten tekst jeszcze raz samodzielnie.
I pytanie czwarte. Czym się zajmowali ludzie w legendarnym Krakowie? Myślę, że jeśli słuchaliście uważnie, to doskonale wiecie i będziecie potrafili pełnymi zdaniami odpowiedzieć na to pytanie. Już niebawem poznamy kolejną legendę o Krakowie i innych miastach Polski. Zapraszam Was na kolejną lekcję. Do zobaczenia!